G T A trzy, szybko. Ja, Kamiks zero trzy dwa zero, z Rushem Pistonem i z Merym, Pokerem, Martinsem i chyba Podpo na komentatorce.
Hello.
Cześć.
Dzień dobry.
Ponownie cześć.
Dzień dobry. Liczę do trzech i dzieje się, dzieje się cuda, magia. Jeden, dwa, trzy. No to y, to jest G T A trzy. Y, mamy dać sobie wolność.
Jeśli w ogóle przeleciało wam nad głową cały koncept tego bazarowego tłumaczenia, które się tutaj dzieje, to G T A trzy miało takie fajne tłumaczenie, które były, takie tłumaczenia były popularne.
Ja, ja, miał, ja po raz pierwszy na nim grałem, bo...
Tak, wielu z nas, wielu z nas po raz pierwszy grało na nim za dzieciaka.
Tak, jak to pa pamiętam jeszcze tę płytę z napisanym na markerze, napisanym markerem G T A i trzy.
Tak, i wtedy Rosjanie najczęściej robili bardzo słabe tłumaczenia, byleby wyda- były wydane szybko i przed oficjalnym spolszczeniem, żeby sprzedawać piraty na giełdach. I to jest jedno z takich tłumaczeń, jest fantastyczne, jeśli posłuchacie oryginału tego, co się dzieje w grze. On jest związany. Ja i on wracamy.
Z tego powodu, że zbliżają się święta, no to Klaudiusz przybrał stosowne ubranie. Y, no tak, ten właśnie radiowóz. Trzymam, y, trzymam Vigilante, zaczynam powtórkę zdalnie. Puszczam Vigilante <laughs> czujny. Chciałbym zauważyć jedną rzecz. Gdy zacząłem Vigilante, to, <laughs> to ruski tłok to tłumaczy jako czujny zamiast stróż prawa.
Oj, to dopiero początek.
Oczywiście yy, na ekranie jest napisane, że misja nieskończona, bo każdy instapass to jest dupe. Jest, jedna instancja przechodzi, a druga nie. No i przez to mamy zero promów do końca gry.
Kurde, kraszka.
Yy, bo
Tak, jeśli zastanawiacie się, o co chodzi, to Fares w
tak,
Fares.
taksówce jest przetłumaczone na promy.
tak.
I tu jest jeden z lepszych tekstów. Teraz jak on podjedzie, to odciągnij się do niego.
Odciągnij się do niego.
<laughs>
Pull up to him. Salvatore ci mówi, że Curly Bob czeka na taksówkę, ale nie było mówione, kto ma prowadzić tę taksówkę, więc ty możesz podjechać.
Tak, więc
Yy.
Przełączanie
robimy naszego pierwszego proma.
Grakiet też dał siedem złotych z komentarzem: wiecie, co będzie jeszcze lepsze od bazarowego tłumaczenia? Bazarowe tłumaczenie dubbingowego przez Arysa. Dziękujemy.
Uuu.
To by było zbazowane.
Poparte.
zbazarowane chyba.
<laughs>
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że misja w tłoku się nazywa Brak Broni. Nazwa oryginalna Arms Shortage.
To jest, to jest taki żart, taki dowcip. Chodzi o to, że to jest śmieszne teraz, bo Phil nie ma ręki i, je, i przy okazji jest gościem od broni.
Ups.
Dlatego to jest śmieszne, że arms shortage, co w ogóle nie ma co winić tłoka za bardzo, bo ciężko było jakkolwiek to przetłumaczyć nawet. Cenego, jeśli oglądacie przypadkiem, to jest sposób na tłumaczenie gier. Gracie, mówicie, ej, mamy taki żart i potrzebujemy go przetłumaczyć i macie już siedem propozycji, między innymi jednoręki bandyta, poręczyciel broni, rękojmia na broń.
<laughs> No właśnie.
Talerz dowodów. Talerz dowodów, dlatego że oni pomylili evidence dash z evidence disk.
Boże. Teraz...
No to co, je- jedziemy do wileopiętrowej budowli.
Tak.
Wileo piętrowej budowli. Tak, skanuję, skanujemy Kenjiego rakiety.
Trzy rakiety. Kenji jest mięsem. I teraz uciekamy z Newport. Eee,
Czy ty jesteś mięsem?
Ja jestem mięsem?
Kenji jest mięsem.
Ostatni raz jak sprawdzałem, to ludzie byli trochę z mięsa i z wody.
No bardziej z wody niż z mięsa.
Ja jak sprawdzałem, to ludzie byli ciastem, ale musicie sprawdzić samemu.
Tutaj dzieje się misja, która oddziela mężczyzn od chłopców yy, w tej kategorii.
Zarzutka.
O nie.
Przynę...
Nie zarzutka, Przynięta.
Przynięta.
A wiesz dlaczego przynięta?
Nie, nie mam pojęcia.
Bo przynęta to jest e, decoy. W sensie druga misja w tej grze, która się, która można by tak przetłumaczyć. Nie mogli jej przetłumaczyć tak samo, więc przetłumaczyli to jako przynięta, a jako przynęta.
I teraz czekamy na, aż się taka scenka skończy, no i będę specjalnie przelatywał w określonych miejscach, żeby zespawnować
E, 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 wychodź z tego, Dodo. Jest, idź za helikopterem.
Na piechotę. No i to jest czas. Jaki czas mam? Bo nie wiem.
jeden osiem czterdzieści dwa.
Kilku mieszkańców został, o, zranionych.
Dobra, to teraz chyba cutscenki. Czas.
Więc ustaliliśmy, że na tego rana wchodzą wszyscy, którzy komentują, ale na cutscenki może mogą przyjść, żeby się z nami pośmiać wszyscy, wszyscy ci, którzy będą chcieli.
Dobra, no to jedziemy.
Rypny wybuch jest cudowny.
Tak, Blowfish.
Liberty once and for all. Eight Ball's rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget.
Wymyślamy naprawdę dobre rzeczy, bo nie mamy pieniędzy.
I on powiedział, powiedział mu, on powiedział mu, if you mess up, jeśli zdążysz uciec.
Deadskunk. Dobra. <laughs> Martwy gówniarz.
Dobra, last request.
Ulubiony sprzątacz.
Ulubiony sprzątacz.
To jest ulubiony sprzątacz.
Wybijasz
Wybijasz
Jego zawartość jest ukryta w umysłach.
Jest ukryta w umysłach, tak.
Tak, tak, a poważnie w oryginale jest the inside, że to jest trefny samochód.
No.
Its inside is covered in brains. Jego zawartość jest ukryta w umysłach.
To co, Mary, na następnym G S P S-ie Max Payne z ruskim tłokiem, co nie?
O,
Mary kropka M P trzy. Wow.
O, tak, tam są genialne teksty.
Tylko że y, tamten jest jeszcze lepszy, bo tamten jest z dubbingiem jeszcze. Z takim typem,
Tak.
Tak.
takim dubbingiem.
No. No to musi być, musi być.
Nagrywanym przez jednego typa, który nagrywał to na angielskich ścieżkach, więc w tle słychać oryginalne dubbingi.
Ja do dzisiaj pamiętam, jak
Ja cię zniszczę!
Poker, słuchaj.
Ono się zbliża. Stać! Policja Nowego Jorku, rzucaj broń! Się zbliża! Za chwilę umrzesz!
My real objective was hidden on the plane all along.
Oh.
Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport.
Czytam jej na Clouda.
I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the
Zwykły wieszak, mamy to.
Zwykły
Zwykły wieszak.
Ja.
Plane hangar, zwykły wieszak.
Okej. A, E dwa G. E dwa G i, i S A M oglądamy całe, bo to jest piękne. Znaczy, tam też oglądaliśmy całe, ale to są całe.
Some of that famous Latin stamina. I'm quite exhausted. We underestimated Catalina's plans for Spank. It reaches far beyond the yard he's selling it on the street corners.
S A M też w całości dobry.
Wszystkim się podobała ta jedna linijka po angielsku.
Give it a quick prod.
Tak, ona bu- była najlepsza.
What is that gooey yellow stuff? Oh, hey, Pave! My handyman.
Jak on...
I, I was bored, so I came over to keep us company.
Nudziałam się.
You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its
Z jawi.
Tak.
You be careful now, okay, baby? Now try the chili oil.
Teraz skosztujmy ropy naftowej.
Smacznej ropy.
Dziwny fetysz, ale okej.
Ten moment, kiedy chcesz się zabić i takie...
Chodziło o to, chodziło o to, że
Teraz skosztujmy ropy naftowej.
O to, że temu coś robią takiego, że mają otwartą ranę i że coś tam, coś tam i że polejemy ją sosem chili. Nie wiem, skąd oni wzięli, wzięli kosztowanie ropy naftowej, ale okej.
Ej, właśnie, yy, poker.
I will have a whiff.
Z, zanim wskazanie nazwy...
Dobra, cichosza.
You weren't followed. Good.
Czyli po prostu you weren't followed, good to jest nie rozumiesz? Dobrze.
Nie rozumiesz?
Dobrze.
Tak, my dziękujemy wam wszystkim za bycie tutaj z nami. Dziękuję wszystkim na Voice Kamiks. Ostatnie słowa?
No, dziękuję za oglądanie tego rana. Ja, co mogę powiedzieć? No, wyczekujcie następnego maratonu.
Pa, pa.
Pa, pa.
Cześć.
Baju, jaju, baju, jaju.
Ja ci zaraz dam, bajo, jajo.